Cześć, witam ponownie wszystkie, z tej strony M G siedemdziesiąt dziewięć, dzisiaj ponownie zagrałem w Fortnite'a. A, na przystępie, naprawdę przepraszam jeszcze raz, że takie przerwy robię. Wiem, że mówiłem, że tam próbowałem, że chciałem dłuższe robić i takie tam. No ale, no po prostu mi się nie chce. Może tak to powiem. Albo czekajcie, noszę owca nie jest solo, bo tam ludzie mi <laughs> będą słyszeć, to tak niezbyt, nie? Mam nadzieję, że ponownie mnie jakiś typ z granata nie zabije. Będzie dupa. Oraz tego. <clears throat> Boże. Gardło. Yy, dziękuję za aż dwadzieścia subskrypcji na kanale. Yy, bardzo bym chciał, żebym jakiś special ogarnął na te dwadzieścia, ale no nie mam pomysłu z czego, no bo no najlepiej by się zrobiło live'a, ale O B S-a nie mam. Nagrywam czymś innym, a mi się nie chce instalować. Może tak. Może tak, nie, nie, nie nagram specjala, ale na pięćdziesiąt subskrypcji specjalnie zainstaluję O B S-a. Co wy na to? Specjalnie po to zainstaluję O B S-a. Ej, o co chodzi? X D. Winterpass jest otwarty, tego takiego wcześniej napisu nie było. Więc wiecie, no to już się chcecie, nie? W sensie na pięćdziesiąt subów na pewno live'a nagry-, będę nagry-, będę live prowadził, ale teraz nie. Jakby niektórzy, którzy się załapali, no to mogli zobaczyć tam live'a, dwa live'y <laughs> rozpocząłem naraz, w ogóle się zdziwiłem, bo nie potrafiłem. W sumie nadal nie potrafię, X D. Yy, ale no jakby to wam powiedzieć, no niechcący tak. Ała! Patrzcie na ciula! Patrzcie na ciula, ledwo wylądowałem, już wali. Takiego jeszcze nie widziałem. <sighs> Się, na pięćdziesiąt subów będę live nagrywał, ale na razie specjala nie będzie. W sumie może być, tylko pod jednym warunkiem. Jeśli wbijecie piętnaście łap... Nie, nie no żartuję, piętnaście nie.
piętnaście nie. Powiedzmy, jeśli wbijecie trzy łapki w górę oraz wymyślicie, co chcecie na specjala, to wtedy go zrobię. Się najbardziej lajkowany komentarz wtedy, który będzie miał najwięcej lajków, to zrobię live'a. Znaczy, zrobię specjala takiego. Ale jeśli nikt nie wymyśli, to go nie zrobię. Ajajaj, kuźde. Co? A dobra, Famasa nie wziąłem. Poty. Give me potions. Pięknie. Mam tu typa. Oho. Witam pana. Chce się pan ze mną zabawić? O, już dwóch tu mamy. Tamten gościu chyba broni nie ma. Noszę po tym, że... A już ma. Tego gościu. Ej, dobra, nieważne. Ja teraz nie mówię, że ja o, zabiłem go, jestem pro. Bo gościu to był bot, to już jest... Nawet je- jeśli jakby ktoś powiedział, że to jest gry, to ja bym się naprawdę... Chyba bym się, chyba bym się śmiał. Fa... Ożeż ty! Ale bym dostał. Idę sobie zlutować ten dom. Potrzebuję amunicji. Do Famasa, albo najlepiej shotguna. Hmm. O, zarąbiście P M. Misiek, dawaj ammo. Fajnie, idealnie. Ech. Tutaj już mógł być ten typek, bo jak on był w tym domu. A jednak go nie było. Ha, bo tamten do pewnie piwnicy nie ma. Nieważne. W ogóle się tak skrzy... Uuu, P dziewięćdziesiąt. Nice. On, yy, harnasie. Duże będzie? Nie. Ale zarąbiście stanowisku ulepszeń. Też tym nie pogardzę. Stanowisko ulepszeń sobie bierę. Bo jak będę miał dużo macek, to sobie może mógł ulepszyć. To jest bardzo fajne, że można sobie zabrać takie stanowisko. Się, nawet nie trzeba go wydropić.
Boże, mój cel. Dlaczego? Kolejny bot i... Ha. Aha, dobra, bo to są wabiki. Okej. To nie za zmyłka, typie. Mój koleżko. Ja tak patrzę, że ten typ... Mm, to jakiś kolejny bot chyba. Ale tak patrzę teraz. Tutaj są, gościu, tutaj są wabiki. Ej. Ej, ja, ja nie wiem, co się dzieje kompletnie. Się, pierwsze się tam biłem. No nie! <laughs> Najgorzej. Jezus. Dobra, gdzie byśmy polecieli? Dobra, niech już będzie znowu podno. Ej, czekajcie. Ale, ale ja mam sposób. Boże. Ale, ale mi teraz wpadł pomysł. Zamiast puszczania muzyki w tle, mogę <laughs> włączyć tę muzykę. W sensie nie. Boże, nie, przepraszam, nie, nie włączyć muzykę, tylko wyszukać tą muzykę na YouTubie, którą chcę, odpalić nagrywanie i w tym momencie, jak odpalę to nagrywanie, to po prostu potem dać, w sensie, no oczywiście to będzie filmik, nie? Ale na systemie dać to jako ścieżkę dźwiękową i tak będę to miał, więc może to zrobię jeszcze przy, dzisiaj przy tym odcinku. Dun, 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 dun. Dobra, gościu już harnasie wpił. Tutaj coś jest? Tak jest. Bandaże. Nie przydadzą się, ale okej. Niech już, niech już będą w moim ekwipunku. Drewno, przyda się. No, gościu łódką ucieka. O Boże. <clears throat> W sumie fajnie by było, gdybym dał muzykę. A nie tak, takie fajne, taka, żeby się wyluzować, taka w tle, fajna.
To jest miła, nie sama gra, tylko bez muzyki. Choć nie wiem, czy ma, wtedy mam wyciszyć zupełnie Fortnite, no bo co? No trzy, powiedzcie mi, trzy ścieżki dźwiękowe w jednym filmie. W sumie nie powiedzcie mi. Po prostu to według mnie, w sensie to będzie zupełnie normalne. Choć dla mnie takie trzy ścieżki, trzy ścieżki dźwiękowe, ale spoko, to dam. To mój głos jedna, gra druga. To jeszcze muzyka trzecia, ale dam sobie jeszcze, ale dam sobie trzecią, bo będzie fajna muzyczka. Eee, skąd? Ja będę nadal szedł, dopóki gościu we, we mnie jeszcze raz nie strzeli. Ponieważ nie widziałam, yy, na wizualizacji nie było skąd. Ja bym bardzo chciał to zobaczyć. Podjechać go nie podjadę, bo on może mieć shotguna, a ja nie. A ja potrzebuję shotguna. No w ogóle napiszcie w komentarzach, która strzelba wam bar- się bardziej podoba. Jak mam być szczery, mi się bardziej podoba czajnik. Czyli ta ładowana. To by fajne, bo jeśli ktoś ma dobrego aima, to może naprawdę bułę walnąć z tego i gościu leży, nie? Więc pozdro. Się, nie, nie mówię, że ja mam jakiegoś aima boga dosłownie, choć w sumie jak, w sumie mam bardzo dobrego aima. Bardzo dobrego mam, tylko na filmie tego nie pokazuję, nie wiem dlaczego. Więc używam tej strzelby, nie? I P M A też, bo to P M i ta strzelba czajnik to jest potężne kombo, bo walisz typowi bułę, potem jeszcze dobija z P M A i to, i to jest coś. Wtedy gościu ma tak, takiego loa. Więc tu polecę po tego. O, pięknie. Jeszcze sobie wezmę tu. Mm, mm. O, żeż. Dobra, ja już jestem martwy. Confirmed. Ajajaj, gościu ogarniał. Aj, gościu ogarniał to bardzo. Wiecie co? I tak pewnie będę troszeczkę przycinał ten film. To jedną gierkę jeszcze zagram, bo to trzy gierki. Ale nie, no gościu ogarniał, gościu ogarniał. Dobry jest, potrafi budować. W sensie ja nawet nie ogarnąłem, gdzie, gdzie on jest, tak patrzę, strzelam. Ale nie, on był szybszy. Dobra, gimme that. Skrzynka. Sztucer, Boże, ja się czuję jak kuźde w pierwszym sezonie. Od groma snajperek. W sensie, no, sztucer też się zalicza do snajperek. Nie wierzę, nie wierzę!
Nieważne. Dobra. Bo już dwadzieścia minut ma ten odcinek, trochę długo nam tego. Dawajcie na Fortile Jolo i tak pewnie szybko zginę. Ale taka, żeby było uzupełnienie. Bo ja nawet jakbym na równo piętnaście minut, tak bym to przycinał, bo do minus, no. I się mogę nagrać dziesięciominutowe odcinki, ale to będzie dość krótko. W sumie następny odcinek... W sumie nie, następny odcinek będzie dziesięciominutowy. Zobaczymy, jak wam się spodoba taki format. Takich króciutkich odcinków. Jak to będą krótkie odcinki, to mam nadzieję, że będzie mi się chciało je wypuszczać częściej. To się nazywa wkradnięcie. Dobra, fa dobra, tylko jeszcze P M A nam brakuje. Do szczęścia brakuje nam jeszcze tylko P M A. I jeśli zbieram jeszcze troszeczkę maców, może jeszcze stanowi... Nam się udało ulepszyć shotguna. Ała! Shit! Flare gun! No nie! <laughs> Nie wydostałem się! Nie! Boże, flare gun, jakie to jest fajne! Ja, ja tylko nie wiem, z raz tym przydałem. Aj, dobra. <laughs> Kończymy odcinek. Kuzidę. Nie wydostałem się, dobra. Jeszcze raz zachęcam was do zasubskrybowania kanału. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano.